Argentyna, Holandia, Słowacja. Autorytarny populizm atakuje bez względu na szerokość geograficzną. W Polsce mieliśmy ten sam problem, ale wygraliśmy. Wygraliśmy, bo nasze społeczeństwo obywatelskie było silniejsze. To, to właśnie wzmacnianiu demokracji i społeczeństwa obywatelskiego służy program Obywatele, Równość, Prawa i Wartości. Półtorej miliarda euro prosto dla obywateli i obywatelek Unii. Jednak musimy poprawić funkcjonowanie tego programu. Po pierwsze, zmniejszymy biurokrację i uprościmy procedury. Po drugie, ograniczymy wpływ inflacji na wysokość funduszy. Po trzecie, w kolejnym budżecie program zwiększymy do dwa przecinek sześć miliarda euro. Dziękuję bardzo i dziękuję za dobrą współpracę.